Dzień dobry, dzień dobry, witajcie u Kobry. Dzisiaj przewracanie, no już prawie suchego, ale to jeszcze nie siano. Takie szaleństwa na łące. No i dzisiaj trzeba będzie to zebrać, bo może padać deszcz. To by było. Nic by nie było, ale by zmokło. Tylko 2 hektary. Same drobne, co to jest. No. A tak będzie na 10, ale to jeszcze parę dni. Ładna trawa. No trochę przestała jak te inne opóźnienia. No ale co zrobić? Złośliwość martwych rzeczy. Nie, rzeczy martwych. Wow, trochę trzęsie. Trochę tu dziki mi łąkę poryły. No, są takie rowy poprzeczne, skośne. Jakieś stare, kurcze, odwadnianie. Tu jest stara trawa. A zaraz wjedziemy na odsianą. O, już wjechałem. To jest w ogóle inna. Młodziutka, pierwszy rok. Ale przez tą wilgoć, która była w tym roku na wiosnę i teraz ładnie urosła. No, widać nawet dużą różnicę w kolorze trawy. Jak odcięte, no bo odcięte. Tu była górka, to znaczy się jest górka. Była taka nierówna. To ostatnio ją właśnie znaczy w tamtym roku glebogryzarką ściąłem. Troszeczkę zrównałem, potem bronowałem. Potem posiałem trawę i powałowałem. No i jest o wiele, wiele równiej. Są fałdy, ale już nie ma takich, kurczę, takich uskoków jak było, że nie trzeba już teraz biegów zmieniać, żeby kosić. Można jeździć bez zmiany biegów na wolniejsze. I znowu wjeżdżam na starą trawę. No, chyba to na tyle. Pozdrawiam.